Niedawno był w bazie pod Mount Everest. W kwietniu ukończył bieg piasków na Saharze. A teraz bielszczanin Łukasz Adamczyk minął metę morderczego ultramaratonu w Peru. Trasa licząca 230 kilometrów przebiegała przez środek amazońskiej dżungli i z prądem rzek pełnych piranii. Polak zajął w tym wyścigu 28. miejsce.
60 kilometr.
W godzinie 5 rano czasu polskiego udało mi się skończyć jeden z najbardziej ekstremalnych biegów na świecie. 230 km biegu przez amazońską dżunglę. I była to jedna z najtrudniejszych rzeczy, jaką w życiu robiłem. Szczególnie, że kilka tygodni temu wróciłem z morderczego biegu przez Saharę w temperaturach skrajnych powyżej 50 stopni. Organizm został już w pełni zregenerowany. Po przebiegnięciu przez metę, niestety, ale trafiłem do szpitala. Wszystko jest w porządku, obecnie znajduję się w miejscowości Cusco w Peru na wysokości 3400 metrów. Dziękuję wszystkim za wiarę, za wsparcie i ten wspaniały medal jedzie do Polski. Jest to kolejny medal ultramaratonu. W tym miesiącu ponad 700 km przebiegniętych.